Ech, polskie życie i ja w polskich realiach. Siedzę w obsranym domu w Ciechocinku i już nie potrafię patrzeć na ten telewizor. Nic ciekawego. Kolumny kupiłem, nie działają. Ach, jak żyć? Może czas wyjść. Chociaż jak patrzę na te stare bloczycha, to aż mi się nóż chowa w dupę. No po prostu nie chce się żyć. Stare szmaty mam zamiast firanek. I fotel. Ja, tym fotelem mam specjalne wspomnienia. Grażyna. Kiedyś mieszkała tu ze mną, ale w momencie, w którym przestałem sprzątać, wyprowadziła się do Zbyszka. Ech. Gdzieś tam są razem. A ja, jak tylko spotkam, to krzyknę do niego. Chodź tu! I wyjaśnię mu wszystko, co kryje moje serce, albowiem nie wybaczam. Mam na imię Bogdan, nie wiem, czy już wspominałem. Moja wersalka już nawet nie śpię na niej, postawiłem tam doniczkę z kwiatkiem, bo, bo już nie mogę na niej spać. Bez Grażyny to nie to samo. Książki mam stare, świeczkę mam. A to nie wiem, co to jest, coś tam jest. Ach, idę na rewir. I tak już nic mi w życiu nie zostało. Także idę zobaczyć, co słychać na dworze. E, kurde, nawet drzwi nie mam siły otworzyć. Stare bloki, nikt tu nie sprząta, zamknę lepiej, bo jeszcze mi się ktoś włamie. Chociaż kto by tam wyniósł cokolwiek, chyba te wersale by ktoś wynosił. Ale tylko z Grażyną. Bez Grażyny to już nie ma po co jej wynosić. O. A mi się ciężko skacze, normalnie aż czuję zmęczenie w moich starych kończynach. Nie mogę, nie mogę nie wydać z siebie tego dźwięku, tak mnie to męczy. Już mi się nie zginają kolana tak jak kiedyś. Patrz na tych ludzi. Każdy z nich gna w jakąś stronę. Każdy z nich ma swoje sprawy.
Tylko chodzą po środku ulicy i nie wiadomo po co, nie wiadomo w jakim celu. Ktoś motora zos... O? G- G- Grażyna? Grażyna, to ty? Przepraszam, nie, to nie ty, nie poznałem. My z Grażyną zawsze się tak witaliśmy. Pępolami się strzelali. Grażyna? O, dobra, to też nie ty. Pępolami się strzelaliśmy. W sensie zderzaliśmy się pępolami. Dobra, nic mi już nie pozostało. Wsiadam na motor, czyjś jadę. Ja wsiadam, wsiadam, tak. Jadę. Cholera, jak tu się steruje! Dobra, czekaj, już wiem. Już wiem, jak się tym steruje. Dobra, jadę. Z drogi! A, kurde! Ach, cholera jasna. Cholera jasna. Kto ten motor? Tym się nie da jeździć. Ja ten motor to... Grażyny! A raczej imitację Grażyny. Nie przychodźcie do mnie, ja nie mogę na was patrzeć. Dobra, czekaj. Weź ten motor stąd. Już chłop go nie znajdzie teraz. Dobra. Idę do pubu się schlać, bo to nie ma, nie ma w ogóle po co żyć. Pub Scyzoryk. Halo. Halo. Halo, sprzedaje tu ktoś? Ale fajne trunki, bym se wypił takiego. Walnąłbym se takiego Balantajsa. Ale nie mogę, bo nie da się tam wejść. Halo, kto tu pracuje taki chudy, że on się tu mieści? To dlatego nawet nie potrzebują zabezpieczeń, bo to tylko jedna osoba wejdzie na świecie. Panowie, co tu się dzieje? Gdzie jest alkohol? Ty tu sprzedajesz? Sprzedajesz tu?
Dziś zlecenie z zewnątrz. Szef gangu złodziei samochodów Roman Populik porwał córkę szefa konkurencyjnego gangu. Ci zwrócili się do nas o pomoc. Musisz uratować Julię i zemścić się na Romanie. Uważaj. Na terenie Romana wszyscy łącznie z policją są przekupieni i wiedzą, że ich odwiedzisz. Po zakończeniu zadzwoń do nas z mieszkania, do którego cię zawieziemy. Zapłata półtora tysiąca dolców.
Ja, jakich dolców? Jaki Roman? Jaka Julia? Jakby... No dobra, dawaj mi te dolce. Ja się, ja chętnie, chętnie wezmę tę robotę. Powiem ci, że nie sądziłem, że jesteś takim gagatkiem. Wyglądasz jak scyzoryk, taki chłop, jakiś... Ten, gangster. Czekaj, mi się coś psuje.
O, dobra. Dobra, biorę tę robotę. A ty kim jesteś? Też masz jakieś dziwne rzeczy dla mnie? Aha, sprzedajesz. No to ja chcę alko kupić. Amerykańska beretta za pięćdziesiąt sześć dolców, dawaj. A będę strzelał teraz. Tylko po co mi ta beretta, jak ja nie mam, nie mam naboi? Ach, dobra, idę zabić Julię i Romana. Nie pamiętam już, czego oni chcieli ode mnie tu. W każdym razie zawieźli mnie do umówionej lokacji i ja teraz mam zrobić co trzeba. Ech. I zrobię co trzeba. Bo tam gdzieś jest Zbyszek i Grażyna. No zarobię na giwerę i ich odwiedzę. Tak jest. Dobra. Co my tu mamy? Jest telefon. Jest szafa. Szafa jest. Ech, dobra. Mam giwerę, z której nie mogę strzelać, bo nie mam naboi. Może będą się mnie bać. O, no, znalazłem jakiegoś kijaszka tutaj. Dobra. Powiedzieli mi, że to nie jest zbyt miła dzielnica, także walę każdego w kapsztan, jak tylko zobaczę. Ech. O, strzela do mnie! Co to jest? Chłopie, weź to schowaj! No czego strzelasz? Dobra, jeszcze raz strzeliście, walę na pyrę. Dobra, walę cię. Hato! Gdzie ty jesteś? Oż ty! O kurde, zabrałem mu broń, mam już teraz naboje. Muszę się uleczyć. Aż skubaniec trafił mnie w cyc. A na szczęście tylko drasnął. Kula przeleciała i tylko zrobiła mi lekką ranę. Nic mi się nie stało. Zresztą ja jestem twardy, mówię na mnie Bogdan, co on myślał? Że co? Że możesz się tutaj bawić ze mną w takie rzeczy? Nie będziesz się bawił, zobacz, masz krew na jajcach. Dobrze tak się czujesz teraz? Na pewno źle. A sąsiedzi tutaj to się pochowali, bo słyszeli, że strzelają. Ach, czekaj. Muszę złapać oddech. Widzę, że to nie będzie przyjemna przeprawa przez okolice.
Miejsce straszne. O ty ku... O tu! Oż ty, ty kolejny! Ja kurde nie mam naboi. Dobra, lecę po naboje. Co jest kurde? Co? Ilu po... Panowie! Dobra, mam jakieś naboje tam podniosłem z ziemi piętą. Muszę ich mądrze użyć, muszę ich. Zaraz ich wystrzelam ich. O, leży, leży kałach, leży kałach! Dawaj kałacha mi! To nie kałach chyba. To karabin. <laughs> Nie wiem. Może, może i karabin. Wygląda jak kałach, ale nie do końca jak kałach. W każdym razie teraz już, teraz już się nie, teraz już macie przesrane. Ja już się nie pierdzielę w tej okolicy. Wszystkich strzelam. Wszystkich. Czekaj, myszka moja. Wszystkich będę strzelał. Każdego walę. Nawet stare baby. Nawet stare baby będę strzelał. Gdzie się schowaliście? Halo! Żyje tu kto? O ty... Kurde, myszka, nie szalej. Mam, mam te zawroty głowy, mam. No który to wali do mnie? Skąd to strzelasz? Pokaż ryj! O, tam jest jakiś. No i co jest? O, tam w oknie. Coś jeszcze? Może myszka. Ucieka mi myszka. Jak tu kręcić łeb? O. No i wszystko autonamierzanie jak na kodach. Mam takie oko sokole, że jak tylko widzę, to strzelam. Gdzie są ludzie Romana? Halo? Ludzie Romana, bójcie się, bo jak ja giwerę wyciągnę... O ty, słyszałem cię. Słyszę cię, strzelasz do swoich. Tu? No skąd to strzelają? Dobra, wjeżdżam z kopyta. Kopyto biorę, wjeżdżam na ostro. Siema. A ty! Panowie! Proszę wypierdzielać z tego budynku! Za łatwy poziom. Oni tutaj na rewirze nie umieją strzelać. Potrzebny klucz? Ja zaraz znajdę klucz. Py, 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 py. No i siema, jestem, ja jestem Bogdan. Ze mną się nie pierdzieli, ze mną się nie rozmawia. Siema, siema, co podać? Chłop do mnie powiedział, co podać, ja mu powiedziałem... Nic mu nie powiedziałem. A co mu miałem powiedzieć? Komputery z lat dziewięćdziesiątych. Nie zarobię na tym ani grosza. Co oni tutaj pracują na taki jeszcze?
Ta doniczka przypomina mi Grażynę. Taką samą miałem na wersalce. W sensie Grażynę i doniczkę też. Dobra, ten klucz, skąd go wziąć? Klucza trzeba wziąć. Może jest tu jeszcze ktoś, kto wie, co się stało z kluczem. Dawaj naboje. Gdzie można klucza znaleźć? Tu? Nic tu nie ma. Może w krzakach jest. Ktoś się może przewrócił z tym kluczem. Może gdzieś leży tu. Halo? Nie ma tego klucza? Tego... Może go ominąłem tam w tym domu takim dziwnym. W tym domu z komputerami może go. Może był. Musiał tu być. To wygląda jak miejsce, w którym jest klucz. Klucz, jesteś tu? Klucz, o jest klucz. No idziemy teraz, otworzymy. Kto się zamknął w domu? Kto się bał strzelaniny? Nie bój się! Masz być mężczyzną, jak Bogdana wzywasz do rejonu. Kto się schował? O, że chłop popełnił samobójstwo. Bardzo mo... O, ty kicie! Kurde, jaka oni zabili swojego, żeby mnie oszukać. Ale nie wiedzą, że jestem bogi, ze mną się nie zadziera. Dobra, wszystko tutaj na mnie czekało. Mam nową kurtkę, mam apteczki. Już nie ma tutaj teraz. Nie ma mocnych na mnie. Dobra. W piwnicy się pochowali? Dobra, jak znajdę. Kto tu jest? Halo, jest tu kto? Siema, chciałem się przywitać. Pizzę przywiozłem. A kurde, skakać nie umiem. Dobra, już umiem. Siema, no otwierać mnie to! Pizzę mam! Pizzę mam, no co strzelasz do mnie? Teraz wszyscy przewoźnicy pizzy będą uzbrojeni w karabiny. Ja taki... taki komunikat wydam. No nie mogę strzelać, nie mogę! Nie działa! Nie mogę. Coś mi z prawą ręką huśnęło mnie za mocno, widziałem go. O, co to za komandos jakiś, to ten, on grał w tym Rambo. Dobra, czekaj. Gdzie jest Roman? Kogo ja pytam, jak już wszystkich zabiłem? Co to jest? To jest bomba? Dobra, nie wybuchła. To mogę biegać po niej.
O, jakie lampy ładne. To, toż to jest stripteaserskie miejsce. Zaraz mi się ktoś tutaj rozbierze, pomacha klejnotami przed twarzą. O, he, he, he. Co jest, panowie? Co tu się robi? Gdzie są kobiety? Gdzie kobiety tańczą w tym klubie? Sami faceci, a z pizzą przyjechałem. No i co? Ktoś tu mieszka? Kto mieszka w takich miejscach obskurnych? No posrało ich? Nie rozumiem tego. Bogdana? Bogdan jest niezadowolony z takich warunków. Kobiety tu wprowadzasz, Rambo! Gdzie masz kobiety? Romana gdzie masz? Julię. O kurwa! I tak oto kończy się historia Bogdana. Czy przeżył tę sytuację? Nie wie nikt. Krążą słuchy, że jeśli was to zainteresowało, to się dowiemy. No. To taki nietypowy filmik, bo mi się nudziło. Także wesołych świąt.